Witajcie, witajcie moi kochani rodacy. Widzicie? Człowiek świadomy dwa lata temu. Taki post zrobił. O. Kij i marchewka, czyli pięćset plus, osiemset plus. Proszę, proszę, proszę. Tu pilnują, by przypadkiem ktoś o, nie zburzył ich iluzji. O. Zaszufladkowani w schematach pilnują, by ktoś przypadkiem nie zburzył ich iluzji, a iluzją są tak zwane wybory. Jeśli jesteście z narodu polskiego, spotykajcie się z rodzinami, nie idźcie na żadne fałszerstwa zwane wyborami. Nie przykładajcie do tego ręki, do tego, do tej grabieży, bo oni o was zapomną. Na podstawie artykułu sto czwartego Konstytucji. Powtarzam jeszcze raz, będę powtarzać do znudzenia. Posłów nie wiążą instrukcje wyborców. Rozumiecie to? Krzyczą, że będą rozliczać jeden drugiego. To przypominam wam artykuł sto piąty Konstytucji o bezkarności z wiejskiej tych tak zwanych wybrańców. Rączka rączkę myje, kruk krukowi oka nie wykole. Wszyscy razem przyczyniają się do grabieży narodu polskiego. To jest raz, do ziemi rdzennej Polaków. To jest dwa. A za chwilę będą wam grabić wasz czas za miskę ryżu. Sławetną miskę ryżu.
No, wam tutaj jeszcze tu otworzę. Może obrazki wam do was przemówią. Co jeszcze jesteście niezdecydowani albo myślicie, że jednak warto tam iść. Trochę takiej prawdy obrazkowej dla antypolskiego, okupacyjnego systemu. W naszym przypadku ci, co są z narodu polskiego. Dobrze, no społeczność polska również e, są ludzie, którzy są, mają honor i upór w sobie. Znam takich. Osobiście znam takich ludzi, którzy mimo, że nie są z narodu polskiego, ale są z nami, zasymilowali się i mają takie same poglądy, bądź podobne niż jak ja. Co, następny cel w życiu. pięćset plus. O, osiemset plus jeszcze będziecie mieli. No, zapomniałam. piętnastą emeryturę będziecie mieli. A w tym czasie oni kradną wam ziemię ojczystą spod stóp. <clears throat> Pamiętacie, jak wam wspominałam o tej dziewczynie, która ma ojcowiznę z dziada pradziada, uprawiają maliny, chcą ich wypierdolić bez żadnego ale. No i to zrobią, bo ustawę sobie przemycili, przy, przy, przegłosowali o tak zwanym prawie geologicznym. No, także kochani, albo kuźwa uznajecie okupacyjny system, zastanówcie się, albo nie będziecie go uznawać i postawicie kontrę, staniecie okoniem, bo to już naprawdę jest zakrawa na ta, ta wasza, przepraszam, ta wasza ignorancja i ta wasza bezmyślność. No, co niektórych, nie mówię, że wszyscy jesteście tacy sami, ale zdarza się dużo ludzi, którzy nie myślą, kuźwa, bo słuchają tych swoich liderów zadaniowanych, kuźwa, udających Polaków i którzy wam nie mówią, w czym bierzecie udział i w czym żyjecie. Także serdeczności i dobrego popołudnia czwartkowego wam życzę. Trzymajcie się cieplutko. Hej!